Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w kolejnej i to najlepszej, jaką grałem, grze dotyczącej niesamowitego świata Gumballa. Zapraszam bardzo, Pizza Geddon, czyli pizzowa apokalipsa. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zobaczymy, co tym razem Gumball i spółka zrobią, wymyślą. Gramy fabułę, słuchajcie, rozpoczynamy. No i zobaczymy, mamy pierwszy Banana Joe's Town, the Comedian. No one can enter my fortress, haha, czyli nikt nie może wejść do mojego, słuchajcie, mojej fortress, czyli fortu. Dobra, lecimy, pierwszy poziom, zobaczymy, co się stanie. Okaże się, czy wejdziemy tam, czy nie. Na pewno tam wejdziemy, słuchajcie, liczę na to. Okej, defeat all foes, don't lose Gumball, destroy all targets. Dobra, lecimy. To mam nadzieję, że się uda. Okej. Okej, mamy tutaj bronię, oczywiście. Możemy strzelać. Patrzcie, zaraz mu tu... Zaraz mu tu powiem coś. Dobra, gra wzorowana chyba na Wormsach, tak mi się wydaje. O Boże, Gumball, coś ty zrobił! No, chyba został tylko jeden. Tak mi się wydaje. O ty cwaniaku. Tak, chcesz Gumballa atakować? Nie ma. Czas na Darwina. Darwin. Da Darwin. Ups, you win. Wygraliśmy, tylko chyba wszystkich zadań nie wykonaliśmy. No właśnie, destroy all targets. Moi kochani, spróbujmy jeszcze raz, tak żeby były trzy gwiazdki. Gdzie my tu mamy jakieś cele, które mamy zniszczyć? Dobra. Dobra, ja sobie tu załaduję. Dobra, Gumball. To tak trochę średnio wyszło. Ale przynajmniej pokonaliśmy tego przeciwnika. Ten nam też tu będzie chciał coś zrobić. Tylko za siedem. Dobra, Gumball. Teraz Darwin, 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 Darwin. Ciekajcie, czy się uda. Jakie my mamy tutaj możliwości w ogóle? Mamy broń jakąś, też karabin. Dobra, chodź. <laughs> Fajnie wygląda Darwin jak Rambo, nie? Dobra, chociaż tyle mu zadaliśmy obrażeń. Okej, co się stanie? Jeden cel już tutaj odpaliliśmy, więc jest spoko. Dobrze, że nie trafia ten nasz przeciwnik. Spoko loko. Dobra, to musimy teraz y, kolejny cel odpalić. Zmienimy sobie na karabin. Dobrze. No i tutaj już nic nie zrobimy.
Ej, nie w swojego! <laughs> Ha, co ja robię? Dobra. Oddajmy turę. Proszę bardzo. I teraz go pokonamy. Ojejku, ale wymierza nam tutaj. O, dobra, nie trafił. Całe szczęście, że nam tutaj ten pan nie trafił. Teraz my mamy szansę się pobawić. Pięknie, wygraliśmy, słuchajcie. O to chodzi. You win! <laughs> Ha, wygrana. Wygraliśmy. Będziemy mieli wszystkie gwiazdki. Pięknie. Lecimy dalej. Oho, poziom drugi. No to tu już jest ciężko, widzę. To jest pan bananowy. Myślę, że możemy zrobić tak. Czemu nie? A, czemu nie strzeliłem? Dobra, on tu nas... Patrzcie, ile tu przeciwników jest. Wow, kto to? Tam jest chyba Anais. Dobra. Dobrze, za trzydzieści dziewięć go tutaj. Musimy się ukryć, musimy uważać. Aha, mogłem chyba jeszcze strzelać, tak mi się wydaje. Okej, dobra, trzymajcie kciuki, moi drodzy. Teraz mamy Richards. O, Richard i Anais. Słuchajcie, to jest wzorowane chyba na grze, czy raczej na filmie Mad Max. Znaczy nie Ma- Mad Max? Tak, mi się, mi się wydaje, że to Mad Max był. Mogę go jeszcze tutaj coś zrobić? Nie bardzo. Okej, teraz G- Gumball. Nie, teraz ten. Dobra, on sobie nie trafia, całe szczęście. Jest dobrze. Dobra. Mamy targety wyeliminowane, czyli te cele, które mieliśmy tutaj. Uuu, no, o mały włos. Uu. Ale jest dobrze. My tu teraz, popatrzcie, zaszalejemy. A Jack dostanie. Dobrze jest. Okej, jednego, o jednego pana mniej. Teraz został tylko pan Banan. Został pan Banan, ale my go na pewno pok- Oj, no, coraz lepiej mu tu idzie. Ale zaraz go pokonamy. Richards, dajesz, Richardzie. Jakie tu masz jeszcze bronie? E, no tylko takie, no dobra. Wygrana! <laughs> Haha! Pięknie nam poszło, moi drodzy, pięknie! Tak, tak i tak, proszę bardzo. Myślę, że uratujemy, słuchajcie, uratujemy świat przed pizzową apokalipsą. Musimy znaleźć La- Larry'ego.
Dobra, sprawdźmy, co tu się dzieje. Oj, to nie o to chodziło. Słuchajcie, dwadzieścia pięć sekund. Chodźmy tutaj. Ojejku. Oni nas tu... A, bo tu jest cel, dobra. Nie, nie, nie. O Boże, co oni robią? Biedny Richard. No nic, musimy ich tutaj pokonać. Tu, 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 tu. Zaraz go tu. Zaraz go tu pokonamy. Tylko te cele nie, nie uda nam się wbić tych cel. Ale patrzcie, udało się pana Banana pokonać. Dobra, uciekaj tu dalej. Jest okej. Ciekawe, czy on to trafi. Patrzcie, granatami teraz rzuca cwaniak. To nie ma, że boli. No i chyba, co jest? No, zrobiła się dziurka. Gra wzorowana na Wormsach, ale bardzo fajna, bardzo mi się podoba ta gierka, słuchajcie. Dobra, zaraz go tu... No nie, nie trafiłem, ale słabo. Richardzie, mam nadzieję, że to się nie odbije źle na tobie. Dobra. <clears throat> Ten też tutaj strzela. Oj, ale sobie trafi. No nie, co za gość. Ale nas tutaj uderzył. Dobra, damy radę, słuchajcie, zaraz go tutaj, zaraz go tutaj pykniemy. Dobra. Okej. Patrzcie. Tyle w temacie. Pięknie, udało się. Udało się wygrać! <laughs> Haha, pięknie, pięknie. Dobra. Lecimy do następnego miejsca. Darwin, okej. Okej, dobra, mamy granaty. Aha! No nie, co ja zrobiłem? Nie wiedziałem, że to jest taki pocisk. Brot. Dobra, uciekaj. Jest pan Banan. Oj, przypłacimy to życiem raczej. A nie, dobra, on sobie nie trafił. Uh, jest dobrze. Teraz czas na następną pom pogrom tutaj. Dobra. Odsuń się i zaraz go tutaj zrzucimy. Za czterdzieści pięć. Ajajaj, myślałem, że będzie lepiej. Pam, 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 pam. Tego pana Banana trzeba.
Patrzcie, a... No, za czternaście to bolało. To bolało, proszę ciebie. Richard, weź go tutaj. Ustrzel. Dobra, chodź Richard. Richard, czemu się nie możesz ruszyć? Dobra, o jednego mniej przynajmniej. O, jest dobrze. O nie, to wybucha. Nie wiedziałem. Dobra, ten sobie... Huh, jest dobrze, słuchajcie, musimy uważać. Oj, to też to wybuchnie. Nie, to jest ten target. Nie, nie chcę tego, słuchajcie, ja chcę ten, tą broń. No nie, co ja zrobiłem? Musimy tu iść. O, wtedy, wtedy nic się nam nie stanie. Dobra, jest. Jak tego bananika tutaj potem spró- spróbować zestrzelić. Okej, widzę, że on sam się tutaj zestrzeliwuje. Dobra. Wow, to było niezłe, patrzcie, dobrze mi poszło nawet. Dobra, musimy się tu, o, skryjemy się. Pięknie. Tu, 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 tu. Teraz nam nic nie zrobią. Patrzcie, zmienia cel chyba. Gdzie to trafi? Nie! O, przetalent, to było dobre. Ty cwaniaku, ty. Chcesz tak? Za trzydzieści trzy dostał. Gumball, musisz się schronić tu. No i musimy jakoś pokonać naszych przeciwników. Dobra, tam może sobie strzelać. Musimy go tutaj jakoś przejść. Chodź, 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 bo musimy tu dziurkę. A, skacz, skacz, gumball! A, a, jest Darwin. Przepraszam, to Darwin. Dobra. Patrzcie, trafił nas. O, co za gość. Nie ma tak, tak być nie może.
Serio? Co ja robię swoim życiem? Jeszcze to przegramy. Dobra. Teraz nasza kolej. Dzielny Darwin. Dobrze, pięknie, pięknie. Banan dostał. Pan Bananek. <laughs> Wiadomo jak się nazywa, ja go będę nazywał Pan Banan. Dobra. Jejku, nie trafcie w Gumballa. Błagam, nie traf w Gumballa. O, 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 nie. Nie, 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 za trzydzieści pięć. Jest, okej, wykluczyliśmy go z gry, jest okej. Dobra, schowajmy się. No nie, w Gumballa będziesz celował? Nie! Uh. O mały włos. O mały włos. Nic mu nie zrobiliśmy. Tak średnio. Joe. Joe, bananowy Joe. Oj. Dobra, też min- minął się z celem, powołaniem. Dobra, teraz my. Chodź, Gumball. Żebyśmy tam nie wybuchli, bo będzie problem. No i za dwadzieścia dziewięć. Chowajmy się tak. Teraz nie powinien nas trafić. Nie, jak nas trafi, to ja już nie wiem co. To jest niemożliwe! To jest niemożliwe, jak on tak to zrobił? No nie, tak być nie może. Co za koleś. Co za koleś normalnie. No, teraz. Udało się, ale będziemy mieli tylko jedną gwiazdkę, no. Szkoda. Dobra, zobaczmy, który tutaj. Teraz ktoś inny. Check this out. Some outsiders believe they can go through my turf. O proszę. Nie jesteśmy outsiderami. Co to ma być? Carmens. Carmens teraz. Pustynia Carmena.
Dobra, zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Że damy radę. Jedziemy tu, tu, tu do boju. Tu, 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 tu. I boom, level ok. Dobra, lecimy. Lecimy. Gdzie tu są jacyś przeciwnicy? Się pytam. Tu, tu. Chyba że mamy jakieś inne bronie. Okej, pięknie. Pierwszy zawodnik wykluczony. Teraz został ten Carmen. Pięknie jest. Powinniśmy go pokonać. A, tu jeszcze są przeciwnicy. Dobra. Chodź, Darwin. Zrobimy super uderzenie. Za trzydzieści pięć. Schronimy się. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Ten ma siedemdziesiąt pięć, patrzcie. Ciekawe, co zrobi. Aha, w swojego. No dobrze, może być i swojego. Bardzo mnie to cieszy. To my teraz, Richard teraz, słuchajcie. Richard teraz pokona. Uuu, jeszcze wybuchnie. Dobrze jest, popatrzcie, jak poszło nam ładnie. Został nam tylko ten przeciwnik. Tu, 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 tu. Tutaj sobie zejdziemy. Patrzcie, oj, centralnie w nas. Musimy uciekać chyba. Słuchajcie, przydałoby się uciec stąd. Teraz czas na Gumballa. Gumball, Gumball, Gumball. Oj, troszkę za daleko, za mocno. Ale już wiem mniej więcej, jak tutaj mam się zachować. <clears throat> Żeby on tego Richarda nam nie strzelił, bo będzie problem. Leci, leci, leci. O, masakra. Ale nas tutaj porobił. No, komputer ma większe, większe szanse, żeby tu coś zrobić. Dobra. Lecimy, Darwin.
Dobra, dostał za osiem. Mam nadzieję, że teraz to się źle nie skończy. Znowu w Richarda. Dobra, Richard, musisz go wykończyć. Musisz go wykończyć, Richardzie. Tylko że ty masz mało tutaj możliwości. Za czterdzieści pięć, pięknie. Wygraliśmy, moi drodzy. Bardzo się cieszę, że się udało wygrać. Moi kochani, dziękuję wam za uwagę i do, następ- do następnego odcineczka. Hej, cześć! Jeżeli spodoba Ci się seria, kliknij w lewy górny róg gdzieś tutaj, żeby zobaczyć sobie całą serię. Jeżeli chcesz najnowszy odcinek na kanale, kliknij tu, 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 lewy dolny róg. Natomiast jeżeli chcesz zasubskrybować kanał, to zapraszam, prawy górny róg. Jeżeli chcesz odwiedzić moją stronę internetową lub kupić moje koszulki w sklepie lub inne przedmioty, klikamy tutaj, tu, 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 tutaj.